Właśnie znajdujemy się w Kurówku, miejscowości w gminie Zelów w powiecie bełchatowskim, gdzie właśnie odbywa się festiwal dyni. Na festiwal zjechali hodowcy największych dyń z całej Polski. Jak zapowiada organizator, dzisiaj padnie rekord. Dominik, co tutaj się dzisiaj dzieje?
E, Witam. E, Dzisiaj od- odbył się jedyny w Polsce e, oficjalny konkurs e, ważenia gigantycznych warzyw. Od gigantycznych dyń po gigantyczne ogórki.
Dzisiaj twój rekord został wyrównany. Jak się poczułeś w tym momencie?
E, czy- Myślałem, że mój rekord zostanie pobity, ale bardzo się cieszę, że jest dużo młodych, e, świetnych hodowców. Ja w tym roku nie biorę udziału w konkursie, dlatego zająłem się organizacją konkursu i naprawdę bardzo mnie cieszy, że to cały czas się popularyzuje i te rekordy są cały czas pobijane.
Skąd przyjechali hodowcy?
Hodowcy przyjechali, e, jed-, było, jest nawet hodowca spod, e, z Pomorza, a d-, również jest hodowca z Nowego Targu, z drugiego końca Polski. Z całej Polski się zjechali hodowcy.
Czyli można by rzec od morza po Tatry.
Dokładnie tak, od morza po Tatry hodowcy przyjechali.
Były i padły też dzisiaj rekordy.
Tak, padły dzisiaj rekordy, między innymi w gigantycznym kabaczku, gigantyczny ogórek na długość. E, są jeszcze arbuzy, są jeszcze ważone, są jeszcze tykwy. E, to są wszystko warzywa dyniowate, wszystko jest jeszcze mie-, ważone i mierzone, więc, e, wyniki będą wkrótce.
No właśnie, wracając do kabaczka. Popularnie nazywany kabaczkiem, kojarzony jest raczej z kabaczkiem, który, którego używamy do leczo. Ale jak nazwać takiego giganta?
Takiego giganta <laughs> można nazwać po prostu kabak, ale on rośnie troszeczkę inaczej. To jest właśnie gigantyczny kabaczek, inni mówią marow, e, e, czy cukinia, ale to jest po prostu no, monstrum.
Pierwsza w naszym powiecie taka impreza.
Tak, to jest pierwsza impreza w naszym powiecie. E, do samego końca nie wiadomo w ogóle będzie było, czy się odbędzie. Jednak udało się i myślę, że jakby dał, fajnie by było, gdyby co roku udało się takie coś u nas popularyzować.
Zrodziła ci się już taka myśl, żeby kontynuować to?
Jeżeli wszystko będzie na dobrej drodze i naprawdę nie będzie żadnych ostrzeżeń, to myślę, że warto byłoby to kontynuować i promować nasz region, nasz powiat bełchatowski.
Grzegorz, powiedz mi, jaki jest sposób na to, żeby wyhodować takiego olbrzyma, taką wielką dynię?
Mm, Trzeba poświęcić dużo czasu, pracy, mm, odpowiednie nawozy stosować, no i przyjdą sukcesy z czasem.
Dzisiaj udało ci się wyrównać rekord Dominika Kędziaka.
Mm, Zgadza się, w zeszłym roku udało mi się wyhodować dynię osiemset siedemdziesiąt kilo. No i jest to Rekord, no oficjalny rekord Polski, ale nie pod patronatem G P C. W tym roku udało się ustanowić rekord G P C.
Żeby rozpocząć hodowlę takich dyń, trzeba mieć jakieś przystosowane miejsce do tego?
Mm, miejsce musi być dobrze nasłonecznione, odpowiednia ziemia musi być. Mm,
Czy to jest w jakimś tunelu, czy...
mm, w tym roku, e, dynię hodowaliśmy, uprawialiśmy pod tunelami foliowymi, ale w zeszłych latach, e, dynię uprawialiśmy w gruncie.
Jak długo ją pielęgnowałeś?
Mm, dynia rośnie około stu dni, od momentu zapylenia do momentu ważenia około stu dni.
I żeby wyrósł taki okaz, trzeba do niej przemawiać jakoś czule, miło?
No to jak, jak to uważa, no.
Grzegorz, a powiedz mi, co teraz z tą dynią się stanie?
Mm, najprawdopodobniej będzie z niej zrobiony lampion na Halloween.
Bardzo dobry pomysł. Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Dziękuję również.
Yy, ogórek miał blisko metr.
Trzeci raz.
Jaki jest sposób na to, żeby wyhodować takiego ogóra?
Okej, i co? To najlepszy wynik? Mimo tego trudnego roku.
Ja myślę trochę szczęścia, ale przede wszystkim dobre nasiona i ziemia, to jest podstawa.
Czy jakieś specjalne działania były podejmowane, żeby taki okaz udało się osiągnąć?
To jest podstawa, nie? Na pięć krzaków ogórków to tylko jeden krzak dobrze obrodził, czyli ten ogórek duży i kolejny, co ma osiemdziesiąt centymetrów.
Dobra, to jeszcze do zdjęcia, tak? Bo widzę, że tu jest propozycja, żeby podejść do zdjęcia. Yy, zapraszam, żeby zrobić zdjęcie z tym yy, wynikiem świetnym.
A co później z tymi ogórkami się dzieje?
No na ogół to są już takie yy, nie do spożycia, bo w tej chwili, jak, jak już wiadomo, są żółke, przedojrzałe, nie?
sześćset dwanaście kilogramów, tak? sześćset dwanaście. sześćset dwanaście kilogramów.
Kabaczek to raczej kojarzy się z warzywem takim mniejszym. Jakie można określenie nadać temu dużemu?
Temu duże, bardzo łatwo, kabaczysko.